Kiedy Playboy to tylko Tetris, kiedy Flavor to mówię razem rozpierdalam kiepski wieśni. Bo w sugestii jest tym prawda, masz to abstrakt, jeśli nie wiedziałeś, poczuł się z nami jak na wakacjach.
Ja, słyszysz to, więc na teta patrz. Ja mam flavor prawie jak Flavor Flav. I wiem, ziom, nikt tego tu nie zmieni. Wrogowie to publicznie prawie jak Public Enemy.
Ostry ten to jak Pesat i Technics. trzy, dwa, jeden, przed, mówię przyznać to wieśni, bo to przyznać to wszyscy może wieść na powierzchni. trzy, dwa, jeden, ziom, nie doczekasz ty tej lekcji.
Robimy te freestyle w klubie dalej, podwójna spluwa jak Torej, to double barrel, yo. Robimy tak, wiem, na scenie nas wolą. Nie rozpierdolą ze stylem jak Marco Polo.
Jak czerwień, zieleń, niebieski, żółć, w ten sposób mogę napierdalać wszystkich M C pół. To jak Rastafari, bo to z gniazda pan. Kiedy widzisz ziomek, że jadę do miasta rap.
Ja z mikrofonem rządzę tęczą dziś, bo jestem operacyjny jak grupa Rainbow Six, ale proste wiem, to jest nasza przyszłość, nie przeszłość, grupa operacyjna, nie jestem jak Mieszko.
Mogę zobaczyć, kiedy ziomek, że tylko dlatego mówi ziomek, kiedy małego, gdy pokazuje, to będzie właśnie w ten sposób, nigdy nie patrzę się na jądra. On tak mówi ziomek, że właśnie w ten sposób to jest zwycięzcą. Więc się nie wie, ziomek, to spierdala, jeśli właśnie w ten sposób robisz thriller jak Jackson.
Ja, ja pokażę to inaczej ziomkom. Zrobię to prawie jak mister Slow Flow. Bo proste wiem, freestyle to moje zajęcia, ewidencja to szara eminencja.
To jest to to, bo to jeśli się tak tupak, nieważne mówię, że może to mamy to w tych grupach, bo to z chałupa, to czysty flavor, dlatego jestem jak Tupac, ty mi tu nie pierdol.
Welcome, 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 to jest Tetris. To nie chałupy i nie Wodecki. Yo, to proste, zrób hałas, jesteś z nami. Prawdziwy hip-hop, a nie jakiś kurwa taniec z gwiazdami.
Bo to
Podnieś ręce, brat, podnieś ręce, brat, podnieś ręce, brat, podnieś ręce, brat, podnieś ręce, brat.
bo to ja to. Hej, hej, hej! Hej, hej, ho! Hej, hej, hej! Hej, hej, ho! Jedziesz, brat!
Yo, biorę mikrofon i tak aż po samą śmierć. A mogłem zostać pod bramą jak śmieć. A proste wiem, zegarki kręci się ziemia. Jedyne co się liczy człowieku to są marzenia.
Ej, nie chcę stać tutaj jak filar. trzy, dwa, jeden, ziomuś przypierdolę w butach, chwila. Może być, bujam się na remiach. Nieważne, bo to mówię, że to skąd to Milan.
A, jeden Adam, drugi Adam starczy. Trzeci tu nie będzie ziomuś Adam Miauczyk. Yo, proste, ty, ty, ty co z tego? To wszystko na poważnie, kurwa, nic śmiesznego.
Adam, Adam, to Białystok i łódka. Adam, Adam, ale żaden to nie zgódka. Już tak, możesz wiedzieć tak jak chleb, łódka. trzy, dwa, jeden, ziom, żaden z nas nie prostytutka.
Yo, chcesz być wrogiem, to mówię Majki zostaw. Adam Mada, czyli Made in Polska, to jest ja, a ten dobrze zna to klub, bo to jest jak fabuła, jestem made in two.
Ej, jeśli nie To jest jak A D M trzy dwa jeden, jebać miłość, to weź się. To nie system, bo to gra, a grze trzy dwa jeden, ziomek palcem. To ci wskażę, bo to jedno, to kontra, dlatego w ten sposób mówię, że w tych tekstach jest kurtyna też i mocne on tak. To prognoza, jedno nad Polską, a jeśli mi nie wierzysz, to pierdolnie się wiosło.
Yo, zróbcie hałas, to gadka prosta, mógłbym chodzić na boso po gwoździach, bo jestem szalony jak O D P, a to jeszcze nie pora raczej skończyć dziś.
Ej, co jest, co alkoholik? Czy cię kręci ten hajs i fajki bez banderoli? Ej, możesz wiedzieć, że to szkoli to prawdę. Dlatego mówię, ziomek, że przejście graniczne znajdę.
Jak się czujecie, Loft? Słuchajcie, zrobimy tak. Dla wszystkich, którzy kochają freestyle, my mówimy free, wy mówicie style. Free! Free! To jest free! Kocham free! To jest free! To jest free! To jest free! To był
Free! Free!
pokój, zróbcie hałas! Ostr!